Małgorzata Socha zamieściła w mediach społecznościowych powalające zdjęcie. Fani są pod ogromnym wrażeniem, wielu nawet jej nie rozpoznało. Małgorzata Socha, choć w show-biznesie figuruje już od wielu lat, jest jedną z popularniejszych polskich aktorek i aktywnie prowadzi profile w mediach społecznościowych, gdzie zdradza najciekawsze nowinki, skrzętnie strzeże swojego życia prywatnego. Dzieląc się w sieci fotkami z bliskimi pozuje raczej z równie popularnymi przyjaciółmi, aniżeli krewnymi. Aktorce co prawda zdarza się opublikować zdjęcia z pociechami, jednak dotychczas Małgosia nie zdecydowała się na upublicznienie ich wizerunku. By jakoś wynagrodzić fanom skrywanie życia osobistego, Socha zasypuje ich własnymi fotkami, których za każdym razem zalewa fala komplementów. Tym razem aktorka przeszła samą siebie. Małgorzata Socha zaparła wszystkim dech w piersiach. Imponujące sceny Gwiazda Polsatu, jedna z serialowych przyjaciółek, chętnie pokazuje instagramowym obserwatorom, jak dba o swoją sylwetkę. Aktorka niejednokrotnie zdradzała, że nie tylko stosuje dietę, ale także jest aktywna fizycznie. Ponadto, Małgosia brała udział w obozach organizowanych przez samą Anię Lewandowską, która, jak przyznała aktorka, jest dla niej wielką motywacją. Dzięki swej sumienności Socha może pochwalić się zdumiewającą sylwetką, której zazdrości jej niejedna fanka. W ostatnim czasie za pośrednictwem Instagrama Małgosia pokazała, że chwilę treningu wykorzystuje również jako czas spędzony z dzieckiem. Publikując fotki z porannej jogi, zdradziła, że we wszystkim towarzyszy jej córka, której wielką frajdę sprawia powtarzanie figur. Wspólny trening zaliczony. Mamuśki. Trenujecie z dziećmi? Jakie macie sposoby? Zwróciła się do obserwatorów Małgosia.
Fani oniemieli obserwatorzy Sochy jak zawsze byli pod ogromnym wrażeniem perfekcyjnej sylwetki ulubienicy. Niektórzy nawet nie poznali Małgosi, choć zdecydowana większość internautek z chęcią deklarowała, że także ćwiczą ze swoimi pociechami. Dzisiaj grzeje, jeden. Nieoczekiwany obrót spraw, Jacek Kurski na wylocie z T V P. Wiadomo, kto go zastąpi. Dwa. Maryla Rodowicz wyszła z sali sądowej zapłakana. Co wydarzyło się w środku? Super mamuśka, zachwala fanka. Piękne ciało, komplementuje kolejna. Też jak ćwiczę, to córka przychodzi do mnie i ćwiczy, zdradza obserwatorka. Jak na razie moje dziecko służy mi za ciężarek do ćwiczeń. Lepsze efekty i dziecko się cieszy, czytamy. Najlepsze newsy dnia, źródło, Instagram. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.